Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiejsze czytanie jest dla osób, które są w związkach i w relacjach, czyli tak naprawdę dzisiaj będziemy jakby wchodzić w Wasze związki, Wasze relacje i sprawdzać, co, co się w nich dzieje, bądź co się ewentualnie y, będzie działo. I teraz tak, kochani, ja mam wrażenie, że Wy y, mentalnie tutaj y, myślami, ale też sercem, gdzieś tam emocjonalnie, wciąż tkwicie w czymś, co się rozpadło, czego tak naprawdę już nie ma, co odeszło do, do przeszłości. Być może co zostało rozstrzygnięte tutaj, za, zakończone, a Wy wciąż tutaj wracacie do tego myślami. Możliwe, że wracacie do czegoś myślami, co, co, co tak naprawdę wymaga jakiegoś zakończenia, jakiegoś rozstrzygnięcia. No właśnie, bo Wy tak naprawdę jesteście gotowi iść dalej, zacząć wszystko od nowa, od początku, ale tutaj nie, nie, nie możecie ruszyć z miejsca. No właśnie, wciąż tkwicie, wciąż tkwicie w tej, w tej, w tej przeszłości, ponieważ jest coś, co ponieważ nie możecie się ruszyć z miejsca, nie możecie iść dalej, dopóki czegoś nie zamkniecie, czegoś nie, nie rozstrzygniecie jakby do końca. Tutaj tego zakończenia tutaj wymaga wasza dusza. No właśnie. Może być tak, że wy już mentalnie, ale uczuciowo tutaj odchodzicie od czegoś, co się zakończyło, co, co co runęło i tutaj podążacie w kierunku czegoś nowego, co da Wam pełnię szczęścia. Mam wrażenie, że tutaj od czegoś odchodzicie, coś zostawiacie i podążacie w kierunku czegoś nowego, jakiegoś nowego tutaj w pełni, w pełni szcze, szcze, szczęśliwego życia. No właśnie, mam wrażenie, że Wy tu rozpoczynacie jakieś działanie, no właśnie, ale żeby tu coś zakończyć, zamknąć, trzeba e, i rozpocząć coś nowego, czy w ogóle rozpocząć coś od nowa. E, Wy musicie najpierw e, uwolnić się od przeszłości, odejść od, od przeszłości, żeby coś mogło ruszyć się z miejsca. No bo ja mam wrażenie, że wy wciąż tkwicie w przeszłości, zamiast ruszyć dalej, zamiast patrzeć w przeszłość, wy jakby się cofacie do tyłu, czyli tkwicie tutaj w, w przeszłości. Wy nie rozpoczniecie czegoś nowego, dopóki nie zerwiecie z to, z tą przeszłością. Tutaj nie zakończycie tej przeszłości, nie rozstrzygniecie tej przeszłości, dopóki tego nie zrobicie, nie będziecie mogli tutaj ruszyć się dalej, zacząć wszystko od nowa, od początku. I mam wrażenie, że wy się tego boicie, wy się boicie tego nowego początku, jakby zacząć wszystko od nowa, od, od, od początku i tutaj ruszyć dalej, no właśnie, żeby cokolwiek się ruszyło tutaj z miejsca, czyli do przodu. Wy musicie pokonać ten lęk i ten strach, ale mam wrażenie, że wy tu musicie tu, tutaj e, zrobić to bardzo szybko. No właśnie, musicie to zrobić bardzo szybko. W ogóle musicie się skomunikować z samymi sobą, tutaj e, e, nawiązać jakiś kontakt e, ze swoim wnętrzem, bo odpowiedź tutaj e, e, No właśnie, co, co macie dalej, jak zacząć tu, tu, tu coś nowego jest tak naprawdę w waszym, wasz, waszym wnętrzu, waszej duszy. Tak jak mówiłam, wy tutaj boicie się stworzyć, wykreować coś nowego. Być może wykreować swoją, swoją rzeczywistość, ale żeby faktycznie ta nowa rzeczywistość mogła powstać, mogła się wykreować, wy musicie najpierw pokonać własne lęki i obawy. Wtedy uwolnicie się od bólu i cierpienia i tutaj stworzycie zupełnie nowo, tutaj razem, wspólno rzeczywistość, która tak naprawdę będzie stabilna, która będzie trwała, zbudowana na trwałych i solidnych podstawach. Ja mam wrażenie, że wy tak naprawdę tutaj podążacie w kierunku wykreowania czegoś zupełnie nowego, ale ta droga wcale nie jest łatwa. No właśnie, ona jest obarczona pewnymi trudnościami w kierunku tej nowej rzeczywistości, tego nowego, w pełni szczęśliwego życia trzeba, trzeba pokonać, te, żeby pokonać te trudności, trzeba włożyć w to dużo pracy, dużo wysiłku, ale też trudu trudu. No właśnie, żeby tutaj coś zyskać, trzeba coś tutaj dać od siebie, trzeba, trzeba coś włożyć. No właśnie, mam wrażenie, że wy stworzycie związek duchowy, możliwe, że związek małżeński, ale to, co mówiłam, żeby coś zyskać, trzeba dać coś od siebie, żeby stworzyć coś, coś nowego i pokonać te, te, te przeszkody, które są między wami, żeby pokonać to, co was dzieli, bo jeżeli pokonacie te, te przeszkody, pokonacie to, co was dzieli, to uwolnicie się nie tylko od bólu i cierpienia i będziecie w pełni szczęśliwi, Ale tutaj stworzycie coś zupełnie nowego, co będzie tak naprawdę spełnieniem waszych snów, waszych marzeń. I mam wrażenie, że wy właśnie podążacie albo będziecie podążać tą drogą. Kochani, e, e, na dzisiaj to już koniec. E, dzisiaj żegnam się z wami i tutaj bardzo serdecznie e, zapraszam e, Was na moje czytania. E, do usłyszenia na moim czytaniu.